Poproszono mnie, proszę Państwa, o kilka słów, o kilka słów na temat historii Legionowa, co nie jest taką prostą rzeczą, żeby w krótkim czasie no, zawrzeć tyle aspektów tak, dotyczących historii naszego miasta, ale spróbuję jakoś tak te najważniejsze rzeczy, jak żeśmy z panią Małgosią ustalili wcześniej, Państwu zreferować. No wszyscy wiemy oczywiście o najważniejszych rzeczach, więc tu nie będę może tak już się rozwodził, prawda? No i tak wszyscy wiemy, że Legionowo to jest bardzo młode miasto, prawda? No, sto pięćdziesiąt lat temu, gdybyśmy spojrzeli tutaj z lotu ptaka na ten teren, gdzie, gdzie jest dzisiaj Legionowo, to byśmy zobaczyli po prostu lasy. Lasy, łąki, tylko tam w jednym miejscu przecięte tą drogą z Jabłonny do, do Zegrza, tak, która była w latach dwudziestych dziewiętnastego wieku wytyczona, tak? Poza tym to tu właściwie, no właściwie to nic nie było, tak. Sytuacja zaczęła się zmieniać pod względem jakiejś pierwszej takich kroków cywilizacyjnych w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku, kiedy to zaczęto myśleć o linii kolejowej. No była to już pełną parą, można powiedzieć, epoka węgla i pary i linie kolejowe budowano w wielu miejscach na terenie Kongresówki, tutaj Królestwa Polskiego. I taką też linię kolejową baron Leopold Kronenberg właśnie zafundował nam, która przebiega przez obecne miasto w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym. No był to, można powiedzieć, jakiś taki, moim zdaniem, jeden z ważniejszych impulsów w rozwoju, w dziejach w ogóle, może w dziejach miasta, nie rozwoju, ale w dziejach miasta. No, linia kolejowa, stacja kolejowa, no co prawda budynek stacji zagubiony gdzieś w tych lasach, ale jednak był to jakiś początek, tak, jakiejś cywilizacji na tych terenach. Letnisko Gucin, które później powstało wokół, wokół tej stacji, tutaj na terenie, wokół, tak, na, w kwartale, tak, ulicy obecnej Piłsudskiego, teraz tu patrzę, Kościuszki, Słowackiego, no to były takie pierwsze, można powiedzieć, zalążki naszego miasta, jeżeli chodzi o budownictwo. Także lata osiemdziesiąte to, to właśnie już tutaj pierwsze powstają domy letniskowe. Przyjeżdżają ludzie do Jabłonny, bo to się oczywiście nazywało w Legionowie, jeszcze nikt nie słyszał. W takiej nazwie była ta nazwa Jabłonna i tutaj do stacji Jabłonna przybywali letnicy z Warszawy, żeby sobie wypoczywać wśród bezkresnych sosnowych lasów w tym szyszkowym, świeżym, zdrowym powietrzu. To były takie czasy, że piaszczyste tereny były bardzo zdrowe, bardzo pożądane właśnie na takie budownictwo letniskowe. Taką rzeczą troszeczkę może na marginesie rozwoju Legionowa, to bym powiedział, że była budowa rezydencji, folwarku, Daczy, inaczej Kozłówka. Wszyscy wiemy, gdzie Kozłówka jest. To umownie ta dzielnica nazywana, część miasta nazywana Kozłówką, ale ta Kozłówka to słynna oczywiście przede wszystkim rezydencja, dwór i to powstało po roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym. Też niejako na marginesie no, budowy tej linii kolejowej. Cały ten teren oczywiście wówczas należał jeszcze do hrabiów Potockich, wcześniej Augusta, później Maurycego. Ale ta sytuacja, o której teraz mówię, no to się tak do roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego utrzymała. Tak? Czyli mamy na terenie dzisiejszego Legionowa tory kolejowe, stacja Jabłonna, kilkanaście budynków letniska Gucin i ten folwark Kozłówka. I to absolutnie było wszystko. Zmieniło się to wszystko radykalnie po roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim. Władze carskie doszły bowiem do wniosku, że jest to idealne miejsce na wielki obóz wojskowy, wojenny, na wielki garnizon, ponieważ no, lokalizacja przemawiała no właśnie komunikacyjnie przede wszystkim, prawda? Komunikacyjnie, bo tutaj mamy skrzyżowanie drogi bitej, tak, w kierunku Zegrza, z Jabłonny do Zegrza i przecięte jest to linią kolejową kolei nadwiślańskiej, także komunikacyjnie powiązane z większymi ośrodkami bardzo dobrze. Oprócz tego, gdybyśmy spojrzeli na mapę, to to właśnie miejsce leży pośrodku wówczas istniejących i projektowanych twierdz, czyli Warszawa z Cytadelą, Modlin i później twierdza Zegrze. Pośrodku właśnie idealnie zlokalizowany obóz wojenny z garnizonem, tak, z ogromnym garnizonem rosyjskim liczącym trzy tysiące żołnierzy. No i tu mamy jak gdyby no kolejny, można powiedzieć, etap budowy, czy też może coś, co idzie w kierunku budowy przyszłego Legionowa, bo te koszary, ten garnizon utrzymał się, jak wiemy, jeszcze przez wiele, wiele lat. Pierwsza wojna światowa tutaj niewiele może wniosła w historię naszego miasta, terenu, ale wszystko zaczęło się, zaczęło na, na, nabierać, można powiedzieć, rozpędu, rozbiegu po roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym, kiedy to mm, Maurycy Potocki, hrabia na Jabłonnie, no, postanowił jednak postanowił przeprowadzić parcelację tych swoich lasów, swoich terenów, bo wszystko tutaj należało właśnie do, do niego. I zaczęto wytyczać siatkę ulic, zaczęto wytyczać działki budowlane, które już przed wielkim kryzysem gospodarczym zaczęły się bardzo szybko zabudowywać. Takim budownictwem właśnie początkowo jednorodzinnym, drewnianym, rzadko murowane, rzadziej były murowane domy. W każdym razie była to już taka zabudowa stricte miejska. Jeszcze trzeba zważyć na wyjątkowo udany plan urbanistyczny tego osiedla.
Ponieważ no, tutaj zastosowano takie place gwiaździste, to się rzadko zdarza na terenach tutaj środkowej Polski, z których się rozchodziły kolejne ulice. W każdym razie no, miało to taką dosyć wyjątkową, wyjątkowe rozplanowanie urbanistyczne, no, ale tutaj chcę się skupić właśnie na budowie przede wszystkim miasta, które za wyjątkiem tych kilku lat kryzysu gospodarczego rozwijało się naprawdę, można powiedzieć, szybko. Do wybuchu drugiej wojny światowej liczyło około piętnastu tysięcy mieszkańców, więc rozwój był no, dosyć spektakularny, prawda? Co poza tym, no, jeżeli chodzi o skład ludnościowy tego nowo budowanego miasta, no mamy tu już wcześniej, tak to już mówiłem, koszary, które żyły swoim życiem. Natomiast jeżeli chodzi o skład może o społeczny, tak, tego, tego nowo, nowo tworzącego się ośrodka miejskiego, no to mamy tutaj przede wszystkim kolejarzy, którzy bardzo chętnie budowali tutaj swoje domy. No tutaj była stacja kolejowa, niedaleko była stacja duża Warszawa-Praga. Dalej osiedlali się kupcy, ludzie wolnych zawodów, była też ludność żydowska przed drugą wojną światową licząca około dwóch tysięcy mieszkańców. Były szkoły, zaczęto tutaj myśleć właśnie o edukacji najmłodszych obywateli naszego miasta. Powstały cztery szkoły już przed wybuchem drugiej wojny światowej. Jeżeli chodzi o garnizon, bo to jakoś tak troszkę opuściłem, a jest to, wydaje mi się, bardzo istotna rzecz w szukaniu tej tożsamości naszego miasta, tej wyjątkowości, niepowtarzalności, odrębności, no to tu trzeba powiedzieć koniecznie właśnie o, o jednostkach wojskowych, które tutaj stacjonowały w okresie międzywojennym. Był tutaj ten pierwszy dywizjon pociągów pancernych, to jest może mniej znacząca. Dalej jednostka wojskowa dalej była na Kozłówce, był na Kozłówce drugi batalion mostów kolejowych i wreszcie na ulicy Strużańskiej w okolicach Wąskiej drugi batalion balonowy. To jest ta najważniejsza rzecz, o której chciałem tutaj powiedzieć i na której się skupić, ponieważ dzięki tej jednostce wojskowej Legionowo wówczas zaczęło być znane nie tylko w Polsce, ale już nawet na świecie. Przede wszystkim z racji doskonale wyszkolonych pilotów balonowych, którzy zdobywali pierwsze miejsca w takich prestiżowych zawodach balonowych o Puchar Gordona Bennetta. To były takie międzynarodowe zawody, które no, przyciągały opinię publiczną, można powiedzieć, na całym świecie, coś jak dzisiaj mundial na przykład, czy euro w piłce nożnej, to wówczas właśnie ludzie się emocjonowali tymi zawodami balonowymi i nasi piloci z Legionowa trzy razy pod rząd zdobyli złote, złote medale, pierwsze miejsca. To był oczywiście wyczyn na skalę światową, można powiedzieć, i Legionowo właśnie było wówczas już znane na całym świecie, no bo wiadomo, że jeżeli za granicą gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych nasi piloci jak Hynek i Burzyński zdobywają złoty medal i są z nim przeprowadzone wywiady w prasie amerykańskiej i europejskiej, no to już wszyscy wiedzą, że Legionowo to balony i doskonali piloci balonowi, mistrzowie świata.
Mieliśmy tutaj też w okresie międzywojennym tuż obok tej jednostki, obok tego drugiego batalionu balonowego też wytwórnię balonów i spadochronów, która szyła, konstruowała doskonałej jakości balony, które były sprzedawane w wielu miejscach, w wielu punktach Europy, świata. Jeszcze przed wojną tutaj przyjeżdżali właśnie i naukowcy, i wojskowi właśnie w celu zakupów, albo też podpatrzeć, jak te balony właśnie są szyte, no, które zdobywają takie, które mają takie osiągnięcia, tak, na przykład właśnie w tych zawodach o Puchar Gordona Bennetta. Te rzeczy są moim zdaniem bardzo istotne, bardzo ważne, jeżeli tutaj szukamy tej tożsamości, właśnie ten, ten epizod z tymi balonami, no to jeszcze trzeba dorzucić ten epizod kolejny z Gwiazdą Polski. To był balon, który miał być największym balonem świata. Miał się wznieść na wysokość trzydziestu kilometrów, bardzo wysoko jak na ówczesne czasy. Miał mieć wysokość do szczytu tej czaszy od gondoli sto dwadzieścia metrów, więc to jest bardzo dużo. Ogromny obiekt, no nie udało się. W Dolinie Chochołowskiej miał być start w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Tam się zapalił wodór, bo on, miał, on, on był wodorem napełniony i doszło do takiego właśnie fatalnego incydentu, że tam się część tego balonu spaliła. No ale w każdym razie był taki projekt tej Gwiazdy Polski, to jest też moim zdaniem bardzo znaczący epizod w dziejach naszego miasta w okresie międzywojennym, bo to mi się skupił właśnie, że to był taki chyba najbardziej istotny rozdział w historii naszego, naszego miasta. Mamy drugą wojnę światową. Legionowo zostały oczywiście zajęte czternastego września już przez oddziały niemieckie. Okupacja jest taką tutaj klasycznie przebiegała. Były łapanki, były wywózki, były rozstrzeliwania. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym przecież rozstrzelano całą elitę Legionowa. Kilkadziesiąt osób, albo i więcej nawet. W każdym razie był tutaj duży ośrodek Armii Krajowej, duży ośrodek konspiracji i to jest kolejny może taki według mnie punkt, na którym byśmy szukali tej tożsamości, a przede wszystkim właśnie wybuch Powstania Warszawskiego w Legionowie, jak niektórzy historycy utrzymują. No bo tutaj ta duża baza konspiracyjna właśnie na, na ja bym to właśnie powiązał z, z tym garnizonem, bo tutaj wielu wojskowych się osiedlało, a wiemy, że wojsko było wychowane w, drugiej, w czasie drugiej Rzeczpospolitej w warunkach tak, takiego patriotyzmu, tak, to co podkreślano, to Polskę trzeba walczyć i stale o niej myśleć, więc było tutaj właśnie dużo wojskowych, rodzin wojskowych, było tutaj też sporo ludzi z Warszawy przyjechało, mieli tutaj swoje domy, więc no, był to taki ośrodek inteligencji, można powiedzieć, niepodległościowej i tutaj ta konspiracja była bardzo mocno zakorzeniona. Armia Krajowa była tutaj rzeczywiście rozwinięta. I nie dziwota w takim razie, że właśnie jest to jedyne miasto obok Warszawy, gdzie właśnie wybuchło, wybuchły walki dokładnie w tym samym czasie, czyli pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego o godzinie siedemnastej. Jak wiemy, w Warszawie trwały sześćdziesiąt trzy dni, sześćdziesiąt trzy dni, te walki tutaj trwały no, niecałe cztery dni. W każdym razie były barykady, były w kilku miejscach ciężkie walki z czołgami niemieckimi. Były, były walki z pociągiem niemieckim dwa razy, pierwszego i trzeciego, i trzeciego sierpnia. Tutaj tak nawiasem mówiąc, zapraszam przy okazji na naszą wystawę właśnie, która, która opowiada nam o, o tym powstaniu w Legionowie tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. Jest tam to dosyć no, dobrze przedstawione. I to jest moim zdaniem taki drugi, drugi punkt, na którym byśmy, warto byłoby się oprzeć po prostu, oczywiście to zostawiam dyskusji, warto byłoby się oprzeć w budowie, czy też w pamięci może, jak konstruować tak opowieść o tym Legionowie, o najważniejszych, najważniejszych wydarzeniach. No to chyba ja bym tutaj się właśnie tutaj skupił na tym okresie międzywojennym i, i, i na, tej, na, tej, na tym epizodzie powstania. Okres powojenny to mm, powolna odbudowa miasta. Miasto nie było tak bardzo zniszczone, za wyjątkiem kilku obiektów Niemcy wysadzili, wycofując się, dworzec kolejowy. Budynków może tak dużo nie było zniszczonych, natomiast, natomiast no, ludność przede wszystkim doznała tutaj bardzo dużych strat. Oczywiście została wymordowana cała ludność żydowska, wielu Polaków również tutaj straciło życie w czasie okupacji, więc bardzo powoli odbudowywano ten skład społeczny, tak powoli, powoli no, nasze miasto się odbudowywało. To, ta, ta sytuacja, można powiedzieć, tak mniej więcej do roku, do lat siedemdziesiątych w takiej małej stagnacji jak gdyby się toczyła, aż w latach siedemdziesiątych postanowiono tutaj rozbudować na większą skalę przemysł, co się związano, co się wiązało też z takim, no, można powiedzieć, zamysłem władz, żeby tu przebudować w ogóle skład społeczny Legionowa. No bo wcześniej tutaj raczej byli w większości starzy mieszkańcy. No, warto powiedzieć, że w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym było dwadzieścia cztery tysiące mieszkańców. No i to w większości byli ludzie, którzy tutaj mieli jakiś tam rodowód jeszcze jakiś przedwojenny. Natomiast właśnie od lat siedemdziesiątych w czasie dekady Gierka zaczęło tutaj lawinowo rosnąć ludność, ponieważ właśnie budowano duże, duże zakłady przemysłowe, jak Mazowiecki Kombinat Budowlany, tu fabrykę domów, fabrykę blach Bisty, wcześniej jeszcze powstała wytwórnia cegieł sylikatowych, no to jeszcze troszeczkę wcześniej. W każdym razie, w każdym razie mniej więcej około roku tysiąc dziewięćset, pod koniec lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku nasze miasto liczyło już około pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, jak mówiłem, właśnie ludzi nowych, przybyłych tutaj z różnych części Polski do, do pracy. Żeby zakończyć powoli tą moją opowieść, o, w skrócie oczywiście maksymalnym, o, o, o dziejach naszego miasta, to trzeba powiedzieć, że nasze miasto jest bardzo ładnie położone, że tak powiem, w otulinie tych lasów chotomowskich, legionowskich, w niedalekiej odległości od, od, od Jeziora Zegrzyńskiego, więc komunikacyjnie powiązani jesteśmy w tej chwili z Warszawą bardzo dobrze, więc ma tutaj szansę moim zdaniem powstać jakiś taki ośrodek, nie wiem, turystyczny, baza turystyczna właśnie do wypadów, a jeszcze mamy Jabłonną okolicę, prawda, też z pałacem, z parkiem i moim zdaniem właśnie to powinno w tym, w tym kierunku yy, yy, miasto jak gdyby podążać.